Jest to tylko bełkot, brak wizji, chaos komunikacyjny, poddawanie się naturalnemu biegowi rzeczy. Tak rozwijały się kiedyś nasze miasta w P R L u, ale dzisiaj wszyscy tego się wstydzimy, nie? Burmistrz do roku dwa tysiące dwudziestego nie planuje i nie ma pomysłu na faktyczny rozwój miasta, w tym turystyki, nowych inwestycji, ściągnięcia biznesu, nowych rozwiązań architektonicznych, nowej jakości dróg i komunikacji i jakże ważnej współpracy z naszą elektrownią Kozienice, która jest dla nas ważnym ośrodkiem. Stworzenia warunków do rozwoju osobistego i zawodowego i pozostania młodzieży na naszym terenie, sportu, kultury i najprostsza rzecz, darmowy internet i chociaż małe kino, które jeszcze ja jako młody człowiek pamiętam, że było w Straży, a dzisiaj trzeba jechać do Radomia czy do Warszawy. No niby nie jest to daleko, ale mogło być kino również u nas. I moim zdaniem myślenie o mieście ograniczone do bieżącego wygładzania uliczek i chodników jest potrzebne, ale na szczeblu kierownika i tylko kierownika, a nie na szczeblu burmistrza. A to, jak będzie wyglądał nasz region za kilka lat, w największym stopniu będzie zależało tylko od nas samych, proszę Państwa. I jestem przekonany, że nasza aktywność będzie wyzwalać postawy coraz bardziej aktywne i twórcze. I wierzę głęboko, że uda nam się zrealizować nasze zamierzenia w najlepszym dla nas wszystkich efektem. No i to bym chciał na wstępie krótkim tyle powiedzieć. Dziękuję Państwu za uwagę. Jeszcze jedno. Pamiętajcie, że dwudziestego pierwszego macie tylko jeden bardzo ważny głos. I ten głos zadecyduje o przyszłości państwa i naszego miasta. Także oddajcie go w dobre ręce. A teraz proponuję oddać głos panu Stanisławowi Włodkiewiczowi, który przedstawi Państwu bardziej szczegółowo plan naszego działania. Dziękuję za uwagę.
Program, który za chwileczkę w skrócie Państwu przedstawię, jest programem przełomu. Jest programem, który wydaje nam się, że zgodnie z tym życzeniem pana Darka, który wypowiedział i kiedy, kiedy zaczęliśmy pracę nad tym programem, że to jest program nowo, dla, nowo, dla nowocześniejszej gminy, dla gminy bogatszej i dla gminy, która faktycznie jest w stanie zaopiekować się swoimi mieszkańcami, nie tylko w ten sposób, że co roku oddaje się kilkadziesiąt czy kilkaset metrów chodników właśnie z bruku, tak jak to było powiedziane, czy wyasfaltuje się gdzieś na wsi jakąś, jakiś kawałek ulicy, która w dalszym ciągu nie ma chodnika i pomimo tego, że jest to droga na przykład krajowa, w dalszym ciągu ludzie, ludzie grzęzną w błocie bądź są spychani przez samochody gdzieś tam głęboko na pobocze. Bo tak to dzisiaj wygląda. Wszystkie główne dojazdowe drogi do Kozienic wyglądają tragicznie i to nie tylko w tej części swojej tkanki zależnej od gospodarza, czyli generalnej dyrekcji, ale również jeśli chodzi o pobocze.
Przechodząc do konkretów, żeby ta wypowiedź nie była zbyt długa, zostałem upoważniony, aby w imieniu tego zespołu, który pod kierownictwem pana Darka pracował, yy, przedstawić Państwu w dużym skrócie program wyborczy pana Dariusza Piwońskiego. Szczegółowy materiał dotyczący tego programu, nie wiem, czy to już zostało powiedziane, dostaniecie Państwo dzisiaj wychodząc. To jest taka książeczka. Mamy nadzieję, że znajdziecie tam Państwo odpowiedź na różne nurtujące Was problemy. Mamy wielką prośbę o przedyskutowanie tego, tego, tego programu w rodzinach, w domach, w zakładach pracy, w miejscach pracy, tam gdzie się spotykacie, i kierowanie pytań do pana Darka w różny sposób. Jest do dyspozycji numer telefonu do sztabu, jest strona internetowa. Będą jeszcze w trakcie tej kampanii kolejne spotkania, gdzie, gdzie będzie możliwość jakiejś dyskusji. Będziemy starali się na te pytania Państwu odpowiedzieć, ale po to ten program był pisany, żebyśmy spróbowali odpowiedzieć Państwu na pytania, które jeszcze nie padły, których sami sobie czasami nie sformuł- których jeszcze sami nie sformułowaliście, bądź na pytania, które Wam chodzą od lat po głowie. Program został podzielony na pięć podstawowych bloków. Jest to pierwszy punkt, czy pierwszy blok taki tematyczny, jest to poprawa jakości życia mieszkańców. Drugi jest to rozwój infrastruktury. Trzeci efektywna współpraca z elektrownią. Czwarty współpraca z zagranicą i finanse gminy. Przejdę po kolei do omówienia poszczególnych tych bloków tematycznych. Proszę Państwa, Kozienice wyludniają się. Wyludniają się w dość dużym tempie. O ile pamiętam, jest to za czasów chyba rządów obecnego burmistrza, jest to około półtora, półtora tysiąca osób, kilka procent rocznie z Kozienic wyjeżdża. Nie wnikam tutaj w kwestię przyrostu naturalnego i zgonów, natomiast widać z danych statystycznych zarówno na stronie G U S-u, jak i stronie urzędu, że jest bardzo duża migracja kadr, czyli osoby, które mają jakiekolwiek wykształcenie, zdobędą, bądź chcą zdobywać to wykształcenie, nie wracają tutaj ze względu na to, że brak jest oferty pracy. Oczywiście burmistrz nie będzie zatrudniał w urzędzie. W urzędzie może zatrudnić kilka osób, które załóżmy będzie trzeba z jakiegoś powodu ze względu na brak kwalifikacji wymienić. Natomiast to nie jest miejsce do tworzenia miejsc pracy. Burmistrz zatrudnia pośrednio poprzez stworzenie warunków dla biznesu lokalnego i biznesu napływowego, tak aby przedsiębiorcy chcieli się tutaj rozwijać i, i tworzyć nowe miejsca pracy, bądź aby więksi inwestorzy przyjeżdżali i instalowali tutaj firmy.
O tym punkcie, czyli jaki mamy pomysł na miejsca pracy, wrócę szczególnie przy punkcie współpracy z elektrownią, gdyż tam będą bardzo konkretne pomysły i myślę, że Państwa troszkę pozytywnie zaskoczymy tym, co chcemy w tym punkcie powiedzieć. Mieszkania. Proszę Państwa, tak bogata gmina jak Kozienice ma w tej chwili sto osób, sto rodzin, które czekają na mieszkania zastępcze socjalne. To wstyd, dlatego że to jest mały ułamek budżetu każdego roku i te sto osób, które czeka, czy sto rodzin, które czeka w kolejce, czekać nie powinno. Ale to jest jakiś absolutne minimum, aby rozwiązać ten problem przez tak bogatą gminę, dlatego że gmina powinna być również inspiratorem budowania taniego, powstawania taniego budownictwa, a nie tak jak to dzisiaj czytamy w tym dokumencie, który przed chwilą krytykował pan Darek, czyli w strategii rozwoju miasta, że gmina jest zainteresowana rozwojem mieszkalnictwa za wyjątkiem T B S-ów. Niezrozumiałe, dlaczego za wyjątkiem T B S-ów, kiedy cała Polska buduje się właśnie T B S-ami. Czy dlatego, że tkanka mieszkaniowa nie staje się własnością gminy, nie musi się stawać własnością gminy, niech będzie własnością innej spółki czy stowarzyszenia, to zupełnie nie jest istotne, tak jak ustawodawca o T B S-ach mówi. Ważne jest, żeby gmina wzięła na siebie ten taki czynnik sprawczy, czyli żeby zorganizowała ludzi, pokazała, tu jest miejsce, może ja wam, może kupimy i damy wam w aporcie tą działkę, albo przekażemy grunty miejskie, tutaj pociągniemy, pociągniemy infrastrukturę i ci, którzy potrzebują tych mieszkań, organizujcie się, pomożemy wam w kwestiach prawnych, organizacyjnych i niech ten T B S jeden czy drugi powstanie. Tak jest w całej Polsce i młode małżeństwa w ten sposób sobie rozwijają, rozwiązują problem mieszkaniowy. Tutaj, aby nie dotykać się, nie chcę nikogo oskarżać, ale aby się nie narobić, T B S-y są programowo w strategii miasta wyłączone z opcji, z opcji jak gdyby rozwoju mieszkalnictwa. Jest to zupełnie niezrozumiałe w gminie, która ma pieniądze i która ma problem z odpływem młodych ludzi do innych miast. Proszę Państwa, internet bezpłatny. To jest luksus. O tym może nie powinniśmy mówić w pierwszym roku, ale to jest luksus dla, dla takich gmin, które no, są szczęśliwe w takim stanie, w jakim są. Natomiast coraz więcej miast w Polsce posiada punkty tak zwanych hot, hotspotów, gdzie przebywając w jakichś miejscach publicznych można bez problemu ten internet osiągnąć, bądź są rozwiązania takie, że młodzież ucząca się dostaje kod dostępu, loguje się i ma ten internet za darmo cały czas. Nie chodzi o to, żeby firmy korzystały z tych rozwiązań, żeby gmina nagle sponsorowała biznes, który musi mieć połącza bardzo szyb-, szybko, bardzo szybkie, duży, o dużej pojemności przekazywane pliki i tak dalej. Natomiast chodzi głównie o to, żeby uniknąć czegoś takiego, że młody człowiek Pochodzi z, powiedzmy, z uboższej rodziny, jest problem nie tylko z komputerem, ale jest i problem z internetem, bo nie ma sieci, bo nie ma, bo nie ma możliwości wykupienia abonamentu. To jest we współczesnym, we współczesnej Polsce, we współczesnej Europie brak internetu bezprzewodowego, a dla niektórych grup wiekowych i społecznych darmowego internetu bezprzewodowego jest elementem wykluczenia. Tak jak pięćdziesiąt lat temu niemożność pójścia do szkoły średniej czy dostania się na studia była elementem wykluczenia, czy niemożność podjęcia pracy przez kobiety było elementem wykluczenia, tak samo dzisiaj brak dostępu do internetu jest to element wykluczenia społecznego. Chciałem Państwu powiedzieć, że wiele miejsc, wiele miast w Polsce ten problem już rozwiązało i w budżecie gminy Kozienice jest to bardzo mała kropla. To jest tylko kwestia tego, czy się chce.
Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Przepraszam na wstępie za mój e, e, wyjątkowo wieczorny e, wystrój, ale to już pan Piwoński usprawiedliwił mi, po prostu moja walizka zginęła gdzieś po drodze w Barcelonie i mam nadzieję, że jak najszybciej dotrze do mnie tutaj do Kozienic. <clears throat> Proszę Państwa, może powiem na skrócie, jakie mamy wspólne powiązania. Więc